A z nami Andrzej Kramarczyk, osoba, którą zawsze powtarzam, nie trzeba przedstawiać, trener, działacz, prezes i Bóg wie jeszcze co. Panie Andrzeju, za nami zima. Jak spędzili kolarze Aquili ten sezon przygotowawczy?
Znaczy, no oczywiście tak, każdy miał zadania jakby, bo z różnych stron Polski są i uważają za zaszczyt reprezentowania Wadowic, papieskiego miasta, ale nawet ci, co byli tutaj, to byliśmy na treningach w Czechach, gdzie jest przychylność, bo to w Polsce to albo zamykają te tory, których jest niewiele, albo ciężko się dogadać, ale na przykład w takim Tryńcu to prezes przyjechał w niedzielę, otworzył nam tor, zamknął nam tor i to w sumie za darmo. No więc na tych torach w Czechach częściowo na naszym tutaj pumptracku, który trochę wymaga modernizacji do obecnych przepisów, ale myślę, że to będzie pokonane. Natomiast co? No, organizujemy pierwszą rundę Pucharu Polski. Jesteśmy pełni nadziei, że wywalczone sukcesy tamtego roku zostaną powielone, aczkolwiek jest dość ciężko.
Proszę mi powiedzieć, dzisiaj pierwsza runda, a ile takich zawodów najróżniejszego typu, zresztą różnego kalibru obejrzymy na tym torze?
Znaczy jeszcze w jesieni będą jedne zawody, co środę to taka była sugestia pana burmistrza. Zawodnicy moi prowadzą nieodpłatnie treningi dla dzieci. Pierwsza grupa dzieci młode, później nie tak jak w innych klubach, pieniądze, nie wiadomo co. Kto będzie chciał indywidualnie, to może z naszymi zawodnikami się dogadać i będą, ale tutaj wszyscy mogą trenować w środę od godziny 18 do 17 do 18, a później starsi.
I o ile się orientuję, to jest jedna żelazna zasada. Każdy, kto przychodzi na ten trening, musi mieć własny kask.
Tak, rower sprawny, kask też najlepszy, ten pełny kask, no i zgoda rodziców, bo teraz trudno jest ubezpieczyć, towarzystwa ubezpieczeniowe chcą pełne listy, a tutaj jest duża rotacja dzieci, w związku z tym no, każdy gdzieś jest ubezpieczony, ale my tego ubezpieczenia nie możemy zapewnić, bo by za każdym razem trzeba spisywać, kto przyjedzie, kto nie przyjedzie. Także tu jest trochę utrudnienie, no ale w tym kraju jest coraz więcej różnych przepisów.
Kto będzie prowadził zajęcia, bo to istotna informacja dla rodziców.
Patryk Lis, wielokrotny reprezentant Polski, tak jest zresztą na komunikacie w Urzędzie Miasta i tutaj na torze, a później będzie kolega Gnojek Wojtek, który pisze pracę magisterską teraz, także jest trochę zajęty.
Najbliższe zawody, gdzie pojadą kolarze Aquili na najbliższą rywalizację?
No mogę powiedzieć, że spotkał nas duży zaszczyt, bo w międzyczasie jeszcze właściwie na początku czerwca już się znalazł organizator i fajnie w Zatorze, nie wszystko musi Aquila robić i bardzo dobrze. Natomiast nam zlecono przeprowadzenie Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, czyli Małopolska będzie coś robić dla Wielkopolski. Wielokrotnieśmy to przeprowadzali. No pewnie jak byłby tor do olimpijskiej konkurencji w Małopolsce, no to byłyby media, byłoby wszystko, ale niestety jeszcze nie ma, aczkolwiek tam Tomek, czyli syn i pan wiceminister Raś coś tam myślą, robią, no ale to jest melodia przyszłości i dzięki temu, że mamy dobre relacje ze Śląskiem, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji z Wodzisławia Śląskiego, tam będzie olimpiada, ale przed olimpiadą też mój klub będzie przeprowadzał kwalifikacje, bo Olimpiada Młodzieży to jest najważniejsze wydarzenie sportowe dla młodzieży, bo to jest tak jak Igrzyska Olimpijskie.
Bo to są w sumie Mistrzostwa Polski.
To są w sumie Mistrzostwa Polski i jak do tej pory, to z tego co się orientuję, to jedyne medale jako zespół z Małopolski to zdobywamy my. Są medale w pływaniu, kajakarskie, ale jako klub to my jesteśmy medalodajni.
Czyli tutaj podsumowując, Aquila Wadowice organizuje za Mistrzostwa Polski na Śląsku.
Na Śląsku i Ogólnopolską Olimpiadę, ale to miało się odbywać w Wielkopolsce, ale w Wielkopolsce też nie ma toru, więc Wielkopolanie zlecili nam to, no i uważamy to za zaszczyt. Później jest seria zawodów pumptrackowych, na które się nastawiamy. W Krynicy Puchar Świata, Wadowice trochę oddychną, ale robimy później jeszcze taką imprezę tutaj w październiku, a kolega Byrski organizuje 500 małopolską, to się wpisało już stale w kalendarz. Pan marszałek bardzo dobrze na to patrzy, bo jest nazwa Małopolski. No i na samym końcu robimy zawody szlakiem sportowym Karola Wojtyły. Karol Wojtyła, a później papież, jest patronem województwa. Myślę, że coś takiego robimy, a pieniądze z wpisowego przekazujemy w dużej części na hospicja dla dzieci w Krakowie. Ładne takie podziękowania przychodzą. No a mam nadzieję, że powodzi w tym roku nie będzie, bo z tego ostatniego to tutaj wspólnie, zresztą pan redaktor też za tym obcował, że przekazaliśmy sporą kwotę Akcja Wielka Woda.
Dzisiaj też słyszałem właśnie komunikat, że dzisiejsze wpisowe również jest przeznaczone dla hospicji.
Tak, mamy dwa hospicja w Krakowie dla dzieci, bo kto nie miał i nie widział tych cierpiących dzieci w tych hospicjach, to jak ktoś słabo psychicznie, to nie radzę. My tu uprawiamy sport, cieszymy się, że Pan Bóg nam zdrowie dał, rodzice przyjeżdżają, a tam te dzieci czekają na swój wyrok. No i znaczną część tego wpisowego, co po 20 zł, to nie jest dużo, przekażemy na to hospicjum. Kiedyś mnie ktoś chciał sprawdzić, ale powiedziałem, to przyjedź pan tutaj, to panu pokażę te przelewy z tamtego roku, jakiś taki za bardzo uczynny, ale pan położy taką samą kwotę. Jeżeli się wszystko będzie zgadzać, to pan wpłaci tą samą kwotę. No i skończyły się kontrole.
I nie przyjechał.
No, kontrolujących jest dużo teraz, także taki kraj.